Dziękujemy firmie ZPUE Włoszczowa za nominowanie nas do GaszynChallange. Chcemy się dołączyć do tego zakręconego pozytywnie zjawiska, dołożyć swoją cegiełkę charytatywnie na Bartka Gwiazdę i nominować jeszcze trzy inne drużyny do tego zadania, ale to powiem po całym ćwiczeniu. A w tej chwili przystępujemy do ćwiczenia. Filip, nominuję Cię, żebyś był wodzirejem, czyli będziesz odliczał, kiedy start i do 10.
Gotowi? Tak. Rozgrzani?
Tak. Zaczynamy?
Zaczynamy.
Poczekaj.
Filip, odliczasz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10. Dobrze.
No więc nominujemy też naszych przyjaciół, czyli firmę Garo, firmę BORNICO i firmę LUMEL do przyjęcia wyzwania. Dziękujemy. Słuchajcie, dziękuję Wam za uczestnictwo. To jest taka malutka cegiełka w tym, co możemy zrobić. Myślę, że każdy się z nas wtedy poczuje troszkę lepiej. A teraz do koleżeńskiego grilla.